Na tegorocznej maturze pojawiło się bardzo ciekawe, ale dość skomplikowane zadanie z ostrosłupem. Chciałem zaprezentować jego eleganckie rozwiązanie. Podstawą ostrosłupa A B C D S jest kwadrat A B C D. Krawędź boczna S A jest wysokością ostrosłupa, natomiast krawędź podstawy ma długość trzy pierwiastki z trzydziestu czterech. Kosinus kąta beta między ścianami bocznymi C D S i B C S tego ostrosłupa jest równy minus dziewięć dwudziestych piątych. Oblicz pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa. Zapisz obliczenia. A więc narysujmy ten ostrosłup i podpiszmy go. Wiemy, że w podstawie jest kwadrat, więc A B to trzy pierwiastki z trzydziestu czterech i B C to też trzy pierwiastki z trzydziestu czterech. Zaznaczam kąty proste. Kąt między ścianami jest pomiędzy dwoma liniami, które są prostopadłe do wspólnej krawędzi obu ścian. W związku z tym są to po prostu wysokości tych obu ścian. Punkt ich spotkania oznaczę jako x. Rysuję kąt beta i podaję zależność. Przypomnę, że to, co szukamy, to suma pól wszystkich ścian bocznych. No to zaczynajmy. Wpierw określmy, jaką długość ma D B. Wiemy, że to jest przekątna kwadratu A B pierwiastków z dwóch, z czego wychodzi nam, że to jest sześć pierwiastków z siedemnastu. Następnie rozpatrzmy trójkąt D X B. Jego boki podpiszmy literką H i skorzystajmy z twierdzenia cosinusów. Upraszczam wyrażenie i znajduję H. Bez problemów wychodzi ładny wynik H równa się piętnaście. Rozpatrzmy teraz ścianę boczną B C S. Wpierw policzmy odcinek X C. Korzystam tutaj z twierdzenia Pitagorasa. Podobnie jest bardzo elegancki wynik dziewięć.
Należy teraz zauważyć, że trójkąt B C S jest prostokątny, a to dlatego, że jeżeli położylibyśmy go sobie na płaszczyźnie podstawy, to zlałby się idealnie z naszym kwadratem, więc musi na pewno mieć kąt prosty. Zaznaczmy ów kąt i przejdźmy do dalszej analizy. Podpiszmy kąt B C X jako alfa, a kąty X B C i B S C jako gammę. Trójkąty B C S i B C X mają takie same kąty, z czego wynika, że są podobne. Za pomocą proporcji obliczmy krawędź S B. Otrzymujemy, że S B to pięć pierwiastków z trzydziestu czterech. Rozpatrzmy trójkąt prostokątny A B S i policzmy krawędź S A za pomocą twierdzenia Pitagorasa. Otrzymujemy wynik cztery pierwiastki z trzydziestu czterech. Pozbądźmy się zbędnych szczegółów i zaznaczmy kąty proste tam, gdzie należy. Zauważmy, że trójkąt A B S jest taki sam jak trójkąt A D S. I trójkąt B C S taki sam jak C D S. Pole boczne to rzecz jasna pola wszystkich trójkątów, które są ścianami bocznymi. Jako że wiemy, że niektóre trójkąty są przystające, możemy uprościć wyrażenie na dwa pola trójkąta A B S plus dwa pola trójkąta B C S. Obliczmy pole trójkąta A B S. Wynosi ono dwieście cztery. Tak samo policzmy pole trójkąta B C S. To wynosi dwieście pięćdziesiąt pięć. Podstawmy pod nasz wzór i obliczmy szukane pole boczne. Otóż wynosi ono dziewięćset osiemnaście jednostek kwadratowych. I to jest właściwa odpowiedź. Dziękuję Ci bardzo, widzu, za oglądanie tego filmu. Zostaw subskrypcję lub lajka i do zobaczenia w następnym filmie. Bye.